Dobry wieczór Państwu. Zapraszam na drugą część rozmowy przy oknie. Przypomnę, że naszym gościem jest Aleksandra Mularz, opolanka, podróżniczka. Przez kilka lat mieszkała w państwie środka. Witam Panią ponownie.
Dzień dobry, dobry wieczór.
Czy czuła Pani za plecami Wielkiego Brata taki stereotyp, że w Chinach właściwie każdy dokładnie jest śledzony, bez względu na to, gdzie jest? Czuła Pani to na plecach?
Ja osobiście nie, nigdy jak gdyby nie doświadczyłam żadnego takiego incydentu, <laughs> tak jak Pegasusa.
Pegasusa.
Natomiast słyszałam od znajomych, że tak, czasem się gdzieś tam tak czuli, natomiast ja osobiście nigdy, nigdy nie doświadczyłam takiego, tak, nie miałam jak gdyby takiej sytuacji, o może tak.
Byłem w 2009 roku, nadawałem relacje, korespondencję i wydawało mi się, że będę miał problem skorzystania z hotelu, z internetu.
Mhm.
Okazało się, że wszystko było bez problemu. Miałem szczęście.
Nie tyle szczęście, internet oczywiście w Chinach jest, działa bardzo dobrze, <laughs> czasem lepiej niż nawet u nas. Natomiast jeżeli pan nadawał relacje i korzystał z takich źródeł, które my znamy tutaj w Polsce, w Europie, to w tamtym czasie jeszcze tak, to nie było problemu.
Mhm.
Natomiast te obostrzenia, ponieważ nie wszystkie jak gdyby narzędzia, których używamy tutaj, typu słynny Google czy i Facebook, Instagram i tak dalej, WhatsApp tak samo w dniu dzisiejszym również, działają w Chinach na porządku dziennym.
Mhm.
I te obostrzenia, ja pamiętam, że właśnie za pierwszym razem, jak byłam w Chinach, jak podczas mojego pierwszego roku, to na początku tak, jeszcze korzystałam ze wszystkich tych dobrodziejstw, natomiast później już zostały one zablokowane i korzystałam jedynie z tych, które można używać na co dzień w Chinach.
Była Pani w Chinach w ramach studenckiego programu, wymiany studenckiej, tak?
Nie tyle wymiany, co stypendium na naukę języka chińskiego, to był mój pierwszy pobyt, a za drugim razem stypendium na studia magisterskie.
Największy chyba problem z dogadaniem się.
Na początku tak, <laughs> na początku tak, tego nie ukrywam, ponieważ wyjeżdżając po raz pierwszy, to był w 10. roku, myślałam, że znając język angielski nie będzie absolutnie żadnego problemu. No niestety problem zaczął się już na lotnisku i dopiero wtedy jakoś tak do mnie doszło, że nie będzie łatwo, ale jednak z czasem jakoś sobie dawaliśmy rady, mówię my jako studenci właśnie z zagranicy, bo takich jak ja było wtedy wielu, ponieważ w języku chińskim jest fajne to, że jest bardzo prosty na początku, a jednak z czasem staje się coraz trudniejszy.
Mhm.
To jest trochę przeciwieństwo tego, jak my tutaj uczymy się języków właśnie obcych, jak gdyby, żeby osiągnąć ten poziom takiego dogadania się na co dzień jest chyba o wiele łatwiej.
To teraz przez chwilę o takim codziennym, normalnym życiu. Zakupy. Byłem w takim dużym domu towarowym, chciałem kupić zegarek i cena wywoławcza była $800.
Mhm.
Okazuje się, że kupiłem go po 2 godzinach za 15 dolarów. Tylko problem polegał na tym, że gdy wyszedłem z tego bazaru, to zegarek przestał chodzić i cyfry poodpadały.
No, czasem się zdarza, to wiadomo, oczywiście wszystko zależy od tego, gdzie kupujemy i co kupujemy. Ja też podczas, ponieważ tak jak Pan, byłam również w Pekinie, natomiast później byłam na południu i teraz różnica jest taka, że tak jak Pan przed chwilą powiedział, cena wywoławcza 800 dolarów, później 15. Tak, na północy się targujemy, to nie jest żaden problem, możemy to zrobić, więc czasem powinniśmy. Na południu nie. Na południu się nie targujemy. Właśnie to było moje takie zderzenie z rzeczywistością, jak przyjechałam, w ogóle zamieszkałam na południu Chin i chciałam się targować i tak na mnie w ogóle nikt nie zwracał uwagi, więc ja tak nie wiedziałam jeszcze o tych różnicach. I też trzeba wiedzieć, gdzie kupować, prawda? No natomiast w dniu dzisiejszym, mieszkając w Chinach, zakupy przeniosły się do internetu tak już na 110%, bo wszystko jest w internecie, wszystko jest dostępne. Mają mnóstwo platform internetowych, które no mają dosłownie wszystko, co by się chciało, więc teraz przede wszystkim kurierzy i paczki. Nawet jest takie święto w Chinach, to jest 11 listopada, Shuangshi, czyli podwójna jedenastka. I jest to święto właśnie zakupów. To jest takie nietradycyjne święto, ale nowe święto, które, no, święto, w cudzysłowie święto, które jest naprawdę chyba obchodzone przez każdego Chińczyka, <laughs> ponieważ później te ilości paczek to jest coś niesamowitego.
Oczywiście długo moglibyśmy na ten temat rozmawiać, ale wrażenie na mnie zrobił taki ogromny, potężny gmach spa.
Mhm.
Chyba ze 20 różnych basenów, rybki i tak dalej, i tak dalej. Ale kiedy wyszliśmy z tego basenu, mieliśmy pragnienie, chcieliśmy kupić wodę mineralną.
Mhm.
I w sklepie kupiliśmy baniaki takie po 5 litrów, jak u nas jest woda.
Mhm.
I gdyśmy przyszli do hotelu, okazało się, że to nie jest woda, tylko bimber. I to taki śmierdzący, że jak się otworzyło, to trudno było wytrzymać.
Tak jest. Wytrzymać, tak jest. No to jest bardzo zwodnicze, znaczy się... Ja też <laughs> tego doświadczyłam, może tak. Nie w ten sam sposób, tylko bardziej z ciekawości.
Wypiła pani po prostu.
Tak jest, ponieważ ze znajomymi raz chcieliśmy spróbować właśnie takiego typowego alkoholu, powiedzmy. I poszliśmy na ten dział i tak jak Pan powiedział, w dużych baniakach, w dużych plastikowych baniakach. Ja w ogóle znalazłam takie, oprócz tych plastikowych baniaków czy butelek, takie worki, jak kiedyś mleko się u nas sprzedawało, takie woreczki.
Mhm.
I w takich woreczkach też ten alkohol był sprzedawany. I kupiliśmy taką, pamiętam, kupiliśmy taką jedną butelkę, ja nie wiem, to chyba było 1,5 litra, na gdzieś tak początek roku akademickiego, no to powiedzmy ten wrzesień, październik. I ta butelka stała prawie że nietknięta do końca <laughs> naszego roku akademickiego, ponieważ no nie posmakowała nam.
No tak. To teraz o kuchni chińskiej, bo to jest temat rzeka.
Tak jest. To jest...
20 różnych potraw.
Jadła pani kaczkę po pekińsku?
Oczywiście, tak.
Widziała pani, jak się produkuje, jak kaczka chodzi po podwórku, potem cały ciąg technologiczny można było zobaczyć.
Aż tak to nie, natomiast to bardziej od momentu, jak jest upieczona, do momentu, jak dostaje się ją na talerz, bo to też jest taka istotna rzecz.
Mhm. A robaki pani jadła? W pobliżu placu Tiananmen były takie grille, takie piecyki.
Nie, tak jest.
I na tych były na patyczkach takie różne robaczki, świerszczyki i tak dalej.
Tak, to jest turystyczna ulica, niedaleko właśnie placu Tiananmen, tak jak Pan wspomina, jest ulica, która się nazywa Wangfujing i to jest właśnie też taka popularna, turystyczna ulica dla turystów ogólnie, nie tylko obcokrajowców, ale także obywateli Chin.
Nie dałem się namówić, niestety.
I tak, można tam właśnie doświadczyć takich, czy tam spróbować takich ciekawych rzeczy, jak jakieś robaczki, pajączki i tego typu rzeczy. Nie próbowałam, jakoś się, nie odważyłam się.
A miała pani jakąś taką ulubioną swoją potrawę?
Oj, mam mnóstwo.
Tak?
<laughs> Tak.
Przyrządza je pani teraz tutaj w Polsce?
Nie, ponieważ
Przypraw nie ma?
bardziej talentu <laughs> do gotowania.
Aha.
Nie, po prostu ja uwielbiam jeść, ja uwielbiam kosztować, nie mam najmniejszego problemu z tym. Natomiast z gotowaniem jest różnie.
Taki cały ten rytuał spożywania jest świetny w restauracji.
Mhm.
Tam nie można przyjść i tam trzeba zgłosić, przynajmniej ja tak się spotkałem, odpowiednią ilość osób i ta ilość osób ma wybraną salkę, gdzie jest zamknięta.
No to tu już, jeżeli są takie powiedzmy jakieś spotkania bardziej, tak, dokładnie, to tak, to są takie w większości restauracji są też takie specjalne miejsca, takie pokoiki właśnie, gdzie jest duży, okrągły stół, bo najczęściej właśnie w Chinach się je przy okrągłym stole i na tym okrągłym stole też znajduje się taki obracający się talerz szklany najczęściej i to jest coś niesamowitego, to jest super sprawa.
Eventy takie. Mhm. Mhm. Mhm.
Na tym talerzu właśnie stawia się wszystkie potrawy i osoba, która siedzi po drugiej stronie stołu, może bez problemu po nie sięgnąć, po prostu odwracając sobie i wybierając to, co się chce w danym momencie.
Jak się nie pospieszysz, to trudno.
No, zawsze mogą donieść, tak jest.
<laughs> Kolejka minie. Bardzo dziękuję. Moglibyśmy jeszcze długo na ten temat rozmawiać. Sądzę, że będzie jeszcze okazja, by porozmawiać, bo przypomnę, że nasz gość kocha bardzo podróże i kontynent chyba Ameryka Południowa.
Tak jest.
Więc będzie okazja jeszcze porozmawiać. W takim razie szaleństwa wielkiego. A wybiera się pani do Chin?
Na razie nie planuję, ale tego nigdy nie wiadomo.
No, nigdy nie wiadomo.
<laughs>
<laughs> Bardzo dziękuję.
Dziękuję ślicznie.
Aleksandra Mularz, Opolanka, podróżniczka, była gościem rozmowy przy oknie.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję Państwu za uwagę.